Ameno. Słucham?
I Ameno, Google zaczynamy odcinek. Także witamy was, słuchajcie, w takim randomie z Last Yeara. Jest właśnie ze mną po kolei Maciek, Ameno Agnieszka
Jestem.
<laughs> Jestem. Amen.
i jest Tomek dziewięćdziesiąt.
I Tomek Cyrk.
Jestem.
Tak, i jest cyrk, i namiot, i
My horse is
Nie, na,
wielbłądy, i
amazing.
namiot, namiot dziewięćdziesiąt.
słonie. I <laughs>
Ej! Namiot dziewięćdziesiąt.
No.
namiot dziewięćdziesiąt. Słuchajcie, jeżeli ktoś z was nie wie, czym jest Last Year, to jest gra, która jest obecnie na Discordzie tylko i to jest coś a la piątek trzynastego, tylko że w trochę innym stylu, więc tutaj można być
Co?
Też taki trochę Left four Dead.
immor... Coś takiego, więc też to znacie na pewno, bo pewnie widzieliście u, u reszty tym, a ja stwierdziłem, że nagram w końcu. O, taki
O.
Jak to tu stwierdziliśmy?
będę.
My cię w końcu zmusiliśmy.
Nie, nie
Ej, co to leży?
Tak.
zmusiliście mnie, bo sam powiedziałem, że...
Co ci leży?
Co to leży na środku ekrana? Ekranu?
Nie wiem.
To ci leży.
A co ci leży?
Ja mam jakieś lochy teraz z lampką.
<laughs> Ja mam lochy. To przyszły.
Wojtek.
Ja nie wiem, słuchajcie, tu nic nie można powiedzieć, bo to same, kurde, dwuznaczne...
Lochy.
Wojtek.
A to nie było dwuznaczne locha, ale to jest taka świnka, prawda?
Guga, Guga, Guga się nas pytała, czy któryś z nas kiedykolwiek jeździł na koniu, no, już się od razu w brecht.
A jestem miał e, namiot dziewięćdziesiąt.
My horse is amazing.
My horse is amazing.
<laughs>
A ty, Guga, jeździłaś na koniu?
Wojtek morduje.
Raz.
Ja morduję?
Mhm.
O.
Raz, ale był za duży, znaczy za wysoki.
No bo tylko...
<laughs> Za wysoki.
Jezu, aż jak tu herbatą, ty, ty normalna jesteś.
I się bałam trochę.
Ej, nie wierzę, że zabijam. Patrz, widzisz, Tomku?
No jak to?
No ja zabijam.
Tak, bo ja specjalnie odklikałem.
Także... Aha. Także słuchajcie, jest, są dostępni trzej mordercy, z czego dwa są spoko, jeden jest totalnie bezużyteczny moim zdaniem.
Aha.
Ale tak, ale trzeba, musimy, słuchajcie, pamiętać, że gra, no, jest jeszcze taka, dopiero wyszła niedawno, ale jest spoko, naprawdę.
Ten grubas.
Tylko gdyby
Muszę ją usprawnić.
Jest spoko.
było więcej, tak, gdyby było więcej możliwości, to, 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 to jak najbardziej.
Panie Undecided.
Ehm, tak.
I gdyby była lepiej zbalansowana.
Dokładnie, więc ja sobie wezmę może pierw tego.
Jest.
Aga, chodź, czekaj, dobrze, here.
Tak. I słuchajcie, korzystając też z okazji, zapraszamy was na G dwa A z naszymi linkami, kodzikami, macie taniej, tam wiecie, wszystko macie w opisie, także
Co ty kur...
Tak.
zapraszamy.
Guga by kupowała.
Dobra, to jest ten...
Oj, tak.
Aha, to jest ten, dobra.
Aga, czy my... O!
O.
Skrapy, Aga, skrapy.
Je, je, je.
Bo
Wiem,
Bo ja ostatnio się,
to...
wiem.
słuchaj, tak dokoksiłem, że S N A zabiłem, czaisz?
Bo Aga... Tak, ja to, ja to właśnie moją pałkę ciągle upgrade'uję.
No co ty? Jak wy?
A ja właśnie, ja nie mogę pałki mojej, bo ja nie mam pałki.
Nie, to ja mam
Ej, tu pan jakiś
My horse is
pałkę.
upadł.
amazing.
<laughs> O, amazing.
Hmm. Właśnie, co ty masz, jak nie masz pałki?
Wkręciło się.
Wy jesteście.
Apteczkę.
Mam.
Ej, teoretycznie jakby...
Pisłem się w biurko. <laughs> Aga.
O.
Ej,
Aga, ty nie jesteś normalna.
kuźwa, to Wojtek nie jest normalny. A chciał powiedzieć teoretycznie i wyskoczył. No, fajnie było.
Aga, to nie rzutuje.
Maćku, masz szybciej dojone.
Skąd wiesz?
Już słychać? Mówiłam!
Wojtek, to mnie naprawdę.
Wojtek, mnie nie ruszaj, mam żelkę.
Dzień dobry. <laughs> Nie interesuje mnie to.
O mój Boże. Czyli teoretycznie...
No puść mnie. No i co, jak
Hagi,
Nie,
ja,
hagi.
właśnie nie da się, nie da się obronić właśnie przed mordercą, jak już się tam
jak się mam bronić?
Da.
wiecie, to...
Wojtek, jest, jak się
Uuu.
Ale wiecie co?
upgrade'ujesz.
Wait, ja mam za głośną grę. Ała.
Ale jak ja... Tomek, ale to nie chodzi o to, dlatego że jak...
Ej, jaka łapa!
Dlatego, że jak Wojtek mnie ściąga hakiem, to jest dupa, to jest koniec.
A co ty robisz?
A tu jak życia nie masz, jak masz na zero zero i wtedy cię pieprznie na E, to tak.
Ale jak mam się z haka wywiglować?
Jakiego haka?
No z...
No, haka. Łańcucha, o.
No o, łańca.
A to nie, to jest w łańcuchach, ktoś cię musi, to jest gra
No właśnie.
Tak, to musi być, musi ktoś podejść, tak.
kooperacyjna.
Mm, dzień dobry.
Ej, żona? A nie, jesteś wyżej.
Help me. Nie, ale Wojtek już nie rób, co? Kuźwa! No Wojtek, czy ty jesteś normalny?
Hmm.
Kuźwa! Ja cię nie widziałam, kuźwa!
O nie, paraliżują mnie.
Ej, to nie jest... Nie.
To nie rzutuje.
Ej, em, czemu miałam laga?
Nie wiem.
Ej, wiecie co?
Ale wiecie co? Największy problem tej gry moim zdaniem to jest to, że mordercom i tak dalej uciec jest strasznie trudno. Tak samo jak yy, surwi surwem, że w momencie, w którym...
Surwiwem.
<laughs> Nie pomyl się tak jak ja.
<laughs>
Surwiwem.
że w momencie, w którym morderca was, wiecie, złapie, to nie ma możliwości. Tak samo jak was puści, to bardzo ciężko jest uciec.
No dyskietkę mam, wariatko!
No.
Wariatko!
<laughs> Ale
My horse is amazing!
Amazing.
Gugi było najlepsze, nie dotykaj mnie, a ja bum. <laughs> Bo ja się na górze zrespiłem.
No, ale wiesz, o co chodzi?
<laughs>
Chodzi o to, że ciebie nie widać, ja jestem skupiona na czym innym.
No ja wiem. Bo to jest właśnie, słuchajcie, tych dwóch morderców, którzy są tacy bardzo fajni, że się nimi spoko gra, są właśnie niewidzialni na początku.
A to od tyłu.
I przez to jest lepiej.
Właśnie o to chodzi, że Wojtek za bardzo znienacka.
Na Jacka.
Znienacka.
No i...
Uuu,
Na Jacka.
Zagazował mnie.
to mi się... You can breathe.
No help, Aga.
What I can do? A!
What can I do?
Czekajcie! Dyskietkę machen. O, o, pa, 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 pa.
Gdzie on jest?
Hia, hia.
Ja go biorę od tyłu.
Ale ja nie mogę, po co ja idę? Ja pierkur.
Mm, ej, brońcie! Ej, bo mnie piznął! Aga, Aga!
Uuu. A! Nie, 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 nie.
S N dałem sobie gwoździe.
Don't you.
Ej, niech mnie ktoś uleczy.
No i ja już nie mogę biegać w chwili obecnej i to jest tak smutne.
Nie ma! <laughs> O, o, teraz to się zemści.
Mhm.
S N, słyszysz?
A czemu tu zostałem?
S N!
To.
Zrobiłem sobie gwoździe.
Tak się chcecie
Ja też już mam.
Skąd?
bawić, tak?
Skąd macie?
No bo ja mam taką pałę teraz.
<laughs> Ja mam pałę.
Cieszymy się, Maćku.
Jezu!
I po pałce.
No.
No nie! Aha, no i, i co? I, i wiecie co? Ja byłem na hita teraz, czaicie to?
Nie, na dwa.
No, no, no dobra, super!
No ja. Um,
Dwa ruchy i Wojtek mnie morduje, jest koniec, nie? I jest Amba Fatima.
czekajcie.
Ja się tak odwracam, bo ja się boję, że mnie znowu tak od tyłu zajdzie. <laughs> Nie wierzę. Dobra, chodź.
Gdzie jesteście?
Jezu!
Nie, nie, nie!
A, <laughs> i bomba.
No jak mnie zabij? No!
A, <laughs> jak mi zapi...
Ja byłam far away!
Ale Guga też za... No ktoś tu bombę rzucił.
Ej Boże, ale się wypięła mnie.
Mówię ja.
Mam dziwną pozycję.
A jak wam, a jak wam idzie z dyskietkami ze wszystkim?
<laughs> Nie wierzę.
Pakujecie już kompy?
Słabo. Czemu ja nie mogę upgrade'ować?
Nie mówcie, że nie macie dyskietek wszystkich.
Nie.
Ej, czy kto nie żyje? My nie żyjemy prawie.
No i nie żyję.
Ej, uważaj! A nie, dobra. Nic. Chciałam powiedzieć, nic, nic.
Aga? Idę po ciebie, więc pilnuj mnie.
<clears throat>
No, pilnuj mnie.
Nie, jakiś siapo po, siapo po Google chyba idzie.
Ja będę e, mówić, czy jesteś z tyłu. Znaczy, czy Wojtek jest z tyłu. Dobra? Teoretycznie.
Dobra, jeszcze zaraz wskrzeszę i będziemy jechać.
Tam jest Undecided, dobra.
O, you save me. <clears throat> Nie wierzę. Puk, puk.
Puk, puk, kto tam?
Ja stoję, siedzę, nic nie mogę.
Hipopotam.
<laughs>
Ej, uważaj! Ej, uciekaj, uciekaj, chowaj!
Wojtek, Wojtek! Kto?
Unik, unik! No Wojtek!
To u mnie?
Tak! No uważaj, do... Halo, Tomku!
No, weź, Wojtek! Ja ci oddam.
What are you doing?
What are you doing?
Wojtek, to puszczaj mnie!
Duping.
No i mnie dupsznął.
No to, no, puść.
Dałbyś.
Tak cię puścił, że... Mm. A ja dalej, albo ktoś puka.
Hmm.
Mm, super.
Ja
Nie, tak się...
Maćku, byłem przy tobie.
klupię.
A nie, to Maciek, bo to męski jakiś głos.
Hm.
<laughs> Różowe lefinda. Kuźwa. Trzymajmy się razem.
<clears throat> Aga.
Kuś!
Ale S N, S N T i ja nie żyjemy, tak?
Nie, nie, nie mogę iść!
Tak.
Halo!
Aga, możesz też coś dużego zrobić, tak ci tak powiedziałaś.
Nie mogę.
<sighs> Gdzie wyjdziecie?
Jak mogę?
Jak ja wcisnął.
Nie wierzę, nie.
<laughs>
Ja nie mam pytań.
Jezus Maria, nie wierzę w ciebie.
Halo, Aga.
A Aga drugi raz przez szparę przeleciała.
Ale przez to, że Wojtek umie ładnie ściemniać, nie?
No.
Gdzie wy jesteście?
Mhm, mhm. Tak.
Widzę, że zajebiście.
Słyszałem, że, słyszałem, że pani Szprycha pójdzie po kogoś z nas?
Ja szłam, ale nie doszłam, wiesz? Co się bawi kuźwa w odźwiernego? Kuźwa, otwieraj i zamykaj. No i na... A nie, dobra, to zielona.
Ale to nie po mnie, to po S N A chyba.
O, no, no i już, uuu, widzę, że tam e, sympatycznie się dzieje.
Mhm.
Mm. Dusi, dusi.
Dusi, dusi.
Okej.
Pan niech ją dusi. Nie mam czasu na nią.
No.
Esena, gdzie jest teamplay, ja się pytam.
No właśnie lecę po ciebie. Taki mam gameplay.
Aha. Ja tu widzę, że... Hmm, sympatycznie.
No sorry, tamten stuka drzwiami w prawo, w lewo. Ona...
Ej, jak? Jak? Jak on...
No ty...
Aha. No super.
Ty pieprzony rudzielcu.
Chyba po mnie biegnie.
Ja. Wojtek, weź jego!
A! Jezu! No, no kuźwa, żeby się nawet przestraszyć.
Wojtek, Wojtek, puść mnie! Puść mnie przez półkę.
Nie.
Otwiera
Wojtek, przez
Ja myślę, że jestem...
mnie, spokojnie.
półkę powiedziałem!
Otwiera mnie.
Mhm. Mnie nie ma.
Ja myślę, że jestem trochę zmęczona, dlatego tak reaguję. <laughs> Tak bym się nie bała w ogóle.
Mhm, no no.
No, no, Aga, w ogóle, mhm.
Mhm.
Tak jak w każdej innej grze.
Nie. Czy mi się wydaje, czy Wojtek coraz bardziej ogarnia?
Tak.
Mhm. Już gra nie jest taka fe.
Tak.
E, no nie jest fair, bo właśnie tak nie słyszę.
Nie, jest fajna.
O, fa fajna jest!
Mi się tam podoba.
No bardzo, nam też. <laughs> Bier, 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 bier.
No nie wierzę.
Trzeba mu już walnąć.
Zamykaj drzwi, zamykaj drzwi, uważaj!
A nie, ty masz małą rurkę.
No mamo.
Pa, widziałeś to?
Gdzie wy klupiecie?
No jesteś...
Na dole, o nie.
Ej, słychać ten. Słychać dyszenie. Idzie, idzie, idzie.
No.
Dzień dobry, Maćku. Ja wiem, że ty do you like.
Aha. Hagi, hagi. Ej.
Zostaniesz krawcowym, Maciek.
O, wygrałem chyba.
E, no.
No.
Aha, <laughs> wszystkich
No Rachel.
E.
zabiłem.
To było szybkie.
Nie wiedziałem.
Aha.
<laughs> Fajnie, fajnie było.
Sympatyczna rozgryweczka, sympatyczna.
Bardzo.
Ale teraz, ale teraz gramy jeszcze raz i ja nie daję tym razem mordercy.
Miło się grało. To teraz my wszyscy dajemy oprócz Wojtka.
Tak. Ale wiecie co? To nie zawsze tak jest, że w każdym meczu da się, bo jeżeli jest faktycznie jakaś ekipa, która ogarnia w, w miarę, to to jest
Aha, czyli my nie ogarniamy, fajnie.
Mhm.
spoko. Nie no, ogarniacie, tylko że tamci nie ogarniali, bo ta, trój, ta dwójka tych typków to w ogóle chodziła, wiecie, jak chcieli.
<laughs> Żartuję. Alone. No. Nie wierzę w Wojtka, no.
Ale widzisz, Maćku, zrobiłem ci ten zaszczyt i zginąłeś ostatni.
No, wo, ho, ho, ho.
<laughs> I żartuję, że jakieś trzy razy czy cztery pod rząd, znaczy może nie pod rząd, ale w meczu.
I teraz patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to.
Jest.
Pojawi się, czy się nie pojawi?
Jezu! Lafirynda, czekajcie.
Kto się pojawi?
Co się pojawi?
No właśnie tak patrzę.
No ja się pojawiam, czekaj.
Zastanawiam właśnie, czy się pojawi.
Pojawia się i znika. Mhm.
O, pojawiła się czaszeczka, no.
Tak, Maciek, dawaj. Um, Guga.
O!
Guga!
W życiu never.
No dawaj, Guga!
Wiesz ty co?
Nine. Ja nie umiem.
Mm, mam pygówkę uwagi.
Smacznego, Tomku.
Tomek, jest
My horse is
Dziękuję.
nagranie, wiesz?
amazing.
Jesteś w pracy.
Ale czasami też jest paluszki.
I tam jeszcze bułka wchodzi, tak?
Hm. No, o, ho, ho, ho.
Nie.
<laughs> Chyba bibu, chyba bibuk.
Wielbłąd.
O, wielbłąd tak, to jeszcze w cyrku.
Nie, ja myślę, że brocha.
<laughs>
Brocha wjechała.
Taka żółta jeszcze.
Temat broszek jest zły, nie macie?
<laughs>
Tak.
Jak to?
Okay, so first
O, to mnie zabija.
Ja nie, nie wiem.
No nie!
next,
O.
Chodźcie, żuczki.
Ale dobra, mamy inną mapę. I słuchajcie, teraz y, są do wyboru trzy klasy.
across the gym,
Cztery.
Tak, a cztery klasy, tak.
climb to the raft.
Jest medyk, jest scout, y,
After that, we're home free.
Ja biorę skauta.
mechanik i jeszcze ktoś.
And we escape.
Ja biorę tego
To nie
Chodź.
bijatyka.
pamiętam. Ja biorę zawsze to... Aha, ktoś mi... A nie, nie, dobra, ja biorę technika.
Chodźcie, chodźcie się, będziemy trzymać razem.
Mhm, stick together.
Hmm?
Yes, of course.
Aga?
Nie damy się.
No nie patrz na Maćka, idź na te schody. Chodź ładnie.
Excuse me.
No patrzę ci na podwozie.
A teraz nie podglądać zboczeńcu jeden.
Ja go podglądam.
A co ja mogłem jako technik robić?
A czemu dziurka?
Zamykać drzwi, Wojtek.
A kto otworzył dziurkę?
O.
Tam jest otwarta.
Ale możesz też sobie robić bombę.
Ja wiem. Wiecie, bo my już idziemy po wachę.
Po co?
Po
<laughs> Po wach.
Po co?
benzynę. No bo...
Po wachę.
Bo w różnych tych się mówi i różnie, no...
Ale Wojtek, waha jest na górze.
A to po co ja tu przyszedłem? No kurde, za jakimś typem poszedłem.
Boże, błagam, nie, nie, nie. O, dobra, chodź. Czy ty już się odrodziłeś?
Tararararara.
Tak, on już się powinien...
Tarara.
On się już powinien pojawić.
On tu jest.
Tarara.
Szajse.
I słuchajcie, tutaj też możemy sobie ulepszać ekwipunki i inne tego typu rzeczy.
Maciuś.
Idźmy z tym łańcuchem, powiedziałem. On tu jest, weźcie mi pomóżcie, jestem sam.
Jak
No to gdzie
No
palec albo coś
poszłeś?
Maciek mnie nie ma.
tam.
Kurczę, to bieganie tutaj to jest też jakaś katastrofa niestety.
No, trochę się zwalnia.
A kuku motherfucker.
Jezus!
Kuku, motherfucker. Ale nie ukrywam, że dobrze jest też sobie pierw pozbierać sporo tych.
Co mi go... O Jezus.
Skrapów.
Tak, skrapów.
Mhm.
Dlatego, że skrapy są właśnie służą do tego, żeby się upgrade'ować.
Bardzo cenne, Wojtku.
Tak, bardzo.
Tak.
What are you doing?
Bo ja go zaraz duping. Ha.
Duping, duping.
Chodź tu sanowo.
Aha.
No ho, widzę, jak go tam jedziesz.
Jedziesz maleńki, wąchaj glebę od spodu.
<laughs> Wąchaj glebę. A może on nie chce wąchać gleby?
Nie ma wyboru.
To wtedy?
Sympatycznie. Tia.
Find the fuel.
Już niesiecie fuel, widzę.
Hmm.
A ty skąd ty to wiesz?
Bo jestem koło was.
Aha!
Ej, skrapy się chyba odświeżają, nie?
Nie wiem.
Teoretycznie.
O, Maciek niesie.
No, chyba sobie żartujesz ze mnie.
Nie. Co robisz na górze? Zejdź na dół.
Nie. O czymś ode mnie?
Czemu stoisz koło mnie?
Idź tam do Wojtka.
Maćku, co ty myślisz, że te ławki ci pomogą?
Ej, wiecie co, trochę się rozdzieliliśmy, tak tylko zauważam.
On tu gdzieś jest.
No co ty?
Ej, gdzie ty? Halo, nie. No.
Chodźcie na gimnastyczną salę.
Gimnastyczną.
Ja gdzieś tu słyszę, gdzie on jest?
<laughs>
Z wielką chęcią.
Za tobą, Maćku, tylko że jestem niewidzialny.
Jak to? Ja się boję.
Tylko że kurde, nie wiem.
Ja pier...
Uważajcie!
Uuu.
Ja, cześć, Luczku. Aga puściła bombę, więc ja spierniczam. Albo nie, da, nie dała jeszcze.
Uciekaj, uciekaj! Dałam.
Nine.
O, zabiliście mnie, stanowki.
<laughs> Zanowki.
Gdzie jest ta benzyna?
E,
Od nowa.
Mm.
Aha, nie,
Wendy, Wendy, nie, Wendy
Nie!
nie, Wendy ją
należy.
Daję ją.
A.
Dobra, to następne cześć.
Aga z tą bombą. O, weź ten młotek.
Aga, jesteś leczniczką? Nie.
E, leczniczką.
Nie.
Nie mamy medyka?
Nie mamy leczniczki.
Musi być.
Ja was uleczę.
No, no.
Nie, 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 nie.
Nie.
Wasze duszy. Dusze.
O! A tu jesteś...
Ja?
Boże, nie, to ty.
<laughs> Aha, Dawidku, to ty, dzięki. <laughs>
Pomyślałem, że masz tą apteczkę, a tu masz bombę, bombszmela masz.
Mogę... Mo, mogę ci ten, y, przyczepić.
Das Bombshell!
Just secure, you know. Ja się boję, że od tyłu.
Tararararara. Tarara.
Tarara.
Taki bomb szmel się będę.
Ej, teoretycznie teraz będzie z y, tym.
Dobra.
Bez, bez... Kuźwa.
Ej, nie, naprawdę nie mam... Gdzie jest medyk? Halo?
No chyba nie mamy.
A da się nie mieć?
Musi być, Wojtek.
Czekaj. Nie widzę kto, nie, tu nie widać chyba kto jest medykiem.
Aha.
Tarara.
Czyli teraz y, Tomek jest tym z siekierą, tak?
Tak.
Ale tak, pewnie tak.
Tak, baby.
To chyba lepiej.
Jest za mną!
Cześć, Maciuś.
No kuźwa!
Chodź, chodź, ej ty, Makumba. Makumba. No i brylasty giniesz.
Makumbarka.
Trudno.
No kurde, i ja nie mogę, i ja Tomka nie mogę w chwili obecnej mieć. Aha, bombę ktoś postawił.
Jezu, przepraszam!
Guga.
Nie wejdę! Kuźwa!
<laughs>
On jest na hita.
No nie!
Ja.
Aj, ale jak, a jak to...
Cześć, mała.
A, mo, a mogę się za, zapytać, jak możliwe, że Wojtek zginął, a Tomek nie?
No właśnie nie wiem.
Bo, bo ja się odsunąłem.
I gdzie w ogóle e, Wojtek był? No super.
Ale on był, on był... Ej, wiecie, że została tylko jedna osoba?
No fajnie.
What? <laughs> Wendy?
Jezus.
What happened?
Aha, jeszcze pułapkę. No świetnie.
Cześć.
Aha. No i chyba żort.
Giniesz. Masz. Z twoich zębów zrobimy nowe szprychy do opony.
Oh my god.
Czemu jej w dupę to wbijasz tak głęboko?
Chciała.
Ale żeśmy
Może ona tak nie lubi.
Tera, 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 rira.
No, to, to był bardzo szybki mecz.
chyba...
W obu nie udało się nikomu uciec. S N widzę... Yy...
E, co się stało z tą grą?
<laughs>
Nie wiem właśnie, to chyba S N-owi też troszeczkę skill podskoczył.
Jest fajna.
Maćku, muszę cię wyszkolić, żebyś go mordował.
Oj tak.
Raz mi się udało.
No.
No dobrze.
Mm.
No dobra, słuchajcie, ale tak wygląda Last Year. Gra jest, myślę, że spoko, ale powinni parę rzeczy pododawać, żeby było jeszcze ciekawiej, bo na razie to w sumie jak graliśmy już tyle razy, to mnie się osobiście ta gra tak trochę przejadła, pomimo tego, że nie graliśmy w nią dużo.
Miodna.
Wiecie, o co chodzi.
No, czaję.
Także nie ma, wiecie,
Ja nie.
<laughs> Czaję.
nie ma żadnych perków, nic, po prostu
Kumam.
My horse is amazing.
taki piątek trzynastego.
Tak, właśnie. Gdyby były perki, słuchajcie, gdyby były perki i byłby rozwój postaci na jakichś drzewkach, byłoby zupełnie inaczej.
Punkciochy. Tak.
Tak, gdyby się jeszcze inaczej dało na przykład od mordercy uciec i tak dalej, to byłoby spoko, ale wiecie, gra będzie pewnie cały czas rozwijana, więc miejmy nadzieję, że coś ogarną.
Mhm. Mamy nadzieję.
Tak, a my wam, słuchajcie, za dzisiejszego randoma bardzo serdecznie dziękujemy. Po kolei była Guga, był Maciek
Byłam.
Byłem.
i był Tomuś.
Byłem.
Także jeżeli wam się podobało, pamiętajcie o łapce, komentarzu, subskrypcji, włączcie dzwonek, na wszystkie nasze social media wpadajcie. Dziękuję też wspierającym i słyszymy się w następnych odcinkach.
Trzy media.
<laughs> Szmedia,
Szmidi.
Wow.
szmedia.
<laughs> Szmidzie.
E, S, e, czekaj, social
Trzy media.
S N?
media, czekaj, social media. E, wbijajcie na S M-ki e, i słyszymy się <laughs> w kolejnych odcinkach.
S N-ki. Na S N-ki wpadajcie.
Także trzymajcie się, cześć i pa pa.
Pa.
A.
Pa.
Pa!